Witam wszystkich a to w kolejnym odcinku zagrajmy w modyfikacji do Gothic'a no i w dzisiejszym odcinku po prostu będziemy przechodzić będziemy tutaj sobie eksplorować szyściutko jak leci żeby zdobyć troszkę złota o który ktoś jest guten tag Siehst ich arbeite schon genug Zeit geraubt Szelety, kufery, mikstury lecznicze. Co on tutaj mam? Hmm. Będzie trzeba się przejść tutaj w nocy. Naprawdę, na razie nie mam pomysłu. tam mi woda migota. A ty tutaj masz coś ciekawego, powiedz mi. No wartałoby się tam rozejrzeć, wiecie co, ja może pokombinuję troszkę bardziej, bardziej, bardziej samej ciekawości popłyniemy sobie troszkę, popływamy sobie troszkę w tym odcinku z tego względu, iż no po prostu jestem ciekawy czy jest inna droga wyjścia poza miasto. Mam nadzieję, że jest, albo że jest jakaś wysepka z, z jakimiś skarbami, czy coś, żeby sobie jakoś, żeby się troszeczkę wzbogacić. Hmm. O kurde. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, aby co sobie tutaj ten, porobić wszystko. Hmm. Ale coś mi się wydaje, że chyba raczej nie będzie właśnie innego przejścia tutaj. Aha. Dobra, czyli... Nie ma totalnie innego sposobu. Hmm, no niestety. Będzie trzeba kombinować do sporo. Hmm. Jakby to tu, tutaj wszystko zrobić naprawdę. Dobra, kasza szuka złota się sprzyda nie ma nic. O, nie, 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 nie będziemy kupować więcej. Hmm. A może żeby jakoś tutaj dalej wejść. Ale chyba nie będę mógł. Nie da się jak keinfallen. Potrafisz kan dalej Nie, że mogę trenować ja tej kukle. Halt, was ist? So ein Lump wie du kommt hier nicht hoch. Verzieh dich. Hm. Będzie problem się tutaj dostać naprawdę. Tutaj jest jeden strażnik, tam jest jeszcze jeden. Nie wiem czy ja w ten nie mógłbym się tam spiąć jakoś. Tam chyba raczej nie skoczę. Hey, kannst du mir zeigen wie? Nein, kann ich nicht. Ich unterweise nur mitglieder der Czyli hmm. oh, so ja you know proporción... <g hired> pod żadnym pozorem tam <g noir> wejść nie, <g fret Corinne> nie mogę. Right, Äh, hmm, dobra. Muszę zrobić to, żeby podejść i dostać 50 punktów doświadczenia, bo każda punkt doświadczenia tutaj potrzebujemy to bardzo, bardzo. Uh, ja, Ey, w sumie sobie, w sobie also nie gadaj jeszcze. Näher, kommt näher, Fremder. Schaut euch mein Sortiment an und ich verkaufe euch meine Waren zu den besten Preisen in ganz Rimmarkt. Uh zu wissen. Wer bist du? Ich bin Alexander aber nenne mich einfach Alex, das tun die meisten hier. Ich mache momentan eine Lehre bei der Händlerin Carola. Sie steht da drüben an ihrem Stand, aber vor einigen Monaten meinte sie, dass ich weit genug bin, um meinen eigenen Stand aufzumachen. Und hier ist er. Also ist deine Lehre jetzt beendet? Nie, jeszcze nie całkiem. Przy stoisku na rynku jest o wiele więcej pracy niż ludzie myślą. Trzeba zdobyć dostawców, wynegocjować ceny, umieć czytać bilansy, zajmować się księgowaniem, zajmować się z paroma rzeczami. I naturalnie jeszcze stać na stoisku i podawać ludziom towary. Dlatego Karola jeszcze mi pomaga, wszystko sprawdza i daje mi przydatne wskazówki. Wid nie wydaje mi się, żeby był to dla mnie wymarzony zawód. Es ist ruhig, man gerät nicht in Gefahr, hat aber trotzdem viel mit anderen Leuten zu tun. Trotzdem ist es wirklich anstrengend, ob du es glaubst oder nicht. Die Leute, die Händler werden, weil sie denken, man kann sich hier den ganzen Tag entspannen und ab und zu den Leuten etwas verkaufen, geben deshalb auch recht schnell wieder auf. Womit handelst du denn? Ich meine, dies ist ein kleines Dorf. Händler gibt es an jeder Ecke. Ist es nicht ein ziemlich schweres Geschäft? Eigentlich schon, und wenn man aber eine Marktlücke findet, nicht mehr. Alle Händler hier handeln mit anderen Sachen. Carola verkauft größtenteils Lebensmittel und Haushaltsgeräte. Alles, was man für den täglichen Bedarf eben benötigt. Fergus hingegen verkauft seine Fische. Ortheuf und der verdammte Brogan beliefern alle mit Waffen und der Alchemist kümmert sich um Kräuter, Magie und Tränke. Und jetzt komme ich mit... Halt! Was ist mit Jasper? Der ist doch auch ein Händler. Jasper ist so eine Sache. Im Prinzip ist er gar kein richtiger Händler. Er hat eigentlich nur Mist im Angebot die waffen taugen nichts, sind seit jahren dieselben, weil sie keiner kaufen will. nahrungsmittel gibt es bei fergus und carola frischer und billiger. das einzige, was die leute dazu bewegt, bei jasper zu kaufen, ist der alkohol. bei ihm gibt es gutes bier und vor allem herrlichen grog und rum. keine ahnung, wo er das zeug immer herkriegt. alle hier im dorf vermuten, dass jasper irgendwelche anderen zwielichtigen geschäfte am laufen hat. schließlich hat er ziemlich viel geld. Aber die Leute halten ihre Nasen lieber daraus. Und genauso mache ich es lieber auch. Und was verkaufst du jetzt? Ich verkaufe Besonderes. Einzigartige Gegenstände, Tränke und Gerätschaften, die es sonst nirgendwo gibt. Wenn Kunden einen speziellen Wunsch haben, treibe ich den gewünschten Gegenstand auf. Egal was es ist. Aber natürlich habe ich auch immer so allerlei Kurioses auf Lager. Siehst es dir noch selbst mal an. Brauchst du noch irgendwas für dein Sortiment? Hm. Ja. Was hast du da denn gedacht? Ach, ähm, nichts Spezielles. Hätte ja Hät sein können, dass einer deiner Kunden einen speziellen Wunsch hat. Und da ich viel rumkomme, dachte ich, ja, das dass du vielleicht etwas für mich auftreiben können. könntest. Ja. Danke für das Angebot. Aber derzeit kann ich die Wünsche meiner Kunden alle zufriedenstellen. Okay, wie du meinst. Oh ja, das war schrecklich. Aber man sagt ja Sag auch, mit. Oh, I seria REM. Wiecie co, przeczytałem sobie ten... o 5600 złota, to może tutaj zrobić 0 złota. Będzie trzeba trochę pokombinować. Hmm. Z, tego, z tego co zauważyłem, chyba można tutaj nurkować i rzeczy na morza po prostu wyjmować. Więc zaraz się przejdziemy i... I spróbuję coś. Spróbuję coś tutaj znaleźć jeszcze. Hmm. Chyba można. Coś mi się tak zdawało, że coś takiego było. I czemu tam się pojawił kretosur, Przecież tutaj nic wcześniej nie było. No to dziwne. Ten kretosur mnie prawie zabił, jakby nie patrzeć What the fuck? A ja sobie spożywam wszystko, ja złota potrzebuję i tu bardzo, bardzo Albo mi chyba... Chyba jednak mi się zdawało, że może... Hmm. Po prostu nie mam pomysłu Naprawdę nie mam troszkę pomysłu, co mógłbym tutaj porobić. Hmm. Bo ten niby jeden kolej się jakąś specjalną rybę, i to mi przychodzi do głowy, że ona gdzieś może być na samym dnie. Ale chyba jednak tutaj nie ma takiej możliwości, żeby sobie zbierać. A chociaż tutaj coś jest. Tam też coś jest. Trzeba kombinować w tej modyfikacji, to mi się podoba. Trzeba się zastanowić nad wszystkim. Ok, ale też trzeba uważać, z tego co widzę. Złoto zostało wydobyte. Czyli jednak coś możemy sobie, możemy się tutaj wzbogacić na nurkowaniu. Hmm. Teraz to wszystko zauważyć. Tutaj coś było. A coś jeszcze tutaj bardzo interesującego? No chyba już niezbyt co. Tutaj jest jeszcze jakaś mikstura. Warto zebrać, naprawdę, warto zebrać. O kurde, co z tymi rybami? Hmm, gdzie mógłbym znaleźć te cholerne ryby? Ten, tamten statek sobie pływa. Bardzo dobrze. Cholera, no. O, mikstura wzięta trochę ponurkuje, żeby się jeszcze rozejrzeć, czy coś jeszcze tutaj jest interesującego, ale chyba już nie aż tak koniecznie. O, otwiera na musza gdzieś tutaj była, co? gdzie ona tutaj była? Hmm. O, o, tam coś widzę, tam coś widzę, tu, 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 widzę. Czy jeszcze coś tutaj jest? Chyba już nie. Hmm, trzeba się rozglądać. Coś mi się zdawało. Nie, chyba mi się zdawało. Jeszcze tutaj sobie sprawdzimy, ale to też mi się tutaj zdawało. The fuck? Czyli tutaj ryby można tak łapać Ej! Wow! Nie wiedziałem! To jest genialne! <grym> nie, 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 bardziej chciałem żebyś skoczył i żebyś sobie zapisał... Aby mógł zapisać sobie grę. sobie zabezpieczenie materiału. Nie chciałbym stracić e, część odcinka. Dobra, no, ludzie, już teraz na spokojnie sobie wróciłem do nagrywania z powrotem. A no, bardzo fajnie, że w ogóle można łapać bryby w tej modyfikacji. W ogóle większość z tych krótszych modyfikacji oferuje coś, czego wcześniej na przykład nie było w, modwi w głównym Gotiku, w modach ogólnie. O, o właśnie, właśnie. Jeszcze, jeszcze tutaj sobie złapiemy. Trzeba pokombinować, żeby sobie tutaj złoto zdobyć jak najwięcej złota w sumie. Hmm. Nie wiem czy mam akurat tego nie potrafię złapać, ale nieważne. Tam są jakieś ryby, tam jest, jest, jest ich jeszcze więcej. Myślę, czy jest sens właśnie łapania tych ryb na wizji trochę mi to zajmie ale troszeczkę się wzbogacimy mimo wszystko a tu, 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 tutaj są, im drogę. do nas Przetniemy im drogę, ha, ha, ha. A... nie mogę ich złapać? Wbrew prozorom to nie jest takie łatwe, to trzeba się trochę nakombinować hmm. Serio, tu chyba mam tak z 10-15 minut do roboty jeżeli chcę wyłowić wszystkie, wszystkie ryby Tak na dobrą sprawę, i tutaj w ogóle coś jeszcze jest Aha, rogowa muszla Czekajcie, ja jeszcze wam pokażę jak to wygląda w ekwipunku Premier Półtuta, okiem na całej szerokości miertanny Jak eleganckiej, hmm Można się dorobić z tego co widzę, naprawdę można się dorobić Otwierana morza. Dobra, żeby was nie męczyć, to po prostu zrobię to poza odcinkiem. Po, po, powoławiam tutaj wszystkie ryby i posprawdzam całutki tutaj, czy coś jest. Dobra, ludzie, chyba mogę włączyć sobie na spokojnie nagrywanie z powrotem. Chyba wyłapałem już dosłownie wszystkie rybki, bo już więcej nie widzę. No, a zawsze to coś złota. Nie wiem, czy dalej będzie wystarczająco, ale zbliża się ta godzina wieczorna, gdzie będziemy mogli kombinować trochę z okradaniem i czemu mi się woda tak buguje zresztą otwieranych muszli i jakichś tam rogowych ten poznajdywałem troszkę to też bardzo dobrze wróży o popatrz dziewięć jeszcze znalazłem dobra perła złoty pierścień złoty naszyjnik wow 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 Spokojnie, spokojnie. Kwarcyt. Nic było. Jak tu tutaj nic było? Trochę złote nawet. Surowo ostryga. Perła, Akwameryn. Akwameryn jest dość drogi i to to jest drogi dość drogie. Kurde, no naprawdę troszkę. To było opłacalne. Teraz będziecie mieli taką wskazówkę, że warto, warto naprawdę ten e, ponurkować i popróbować po prostu. Hmm. Ich konnte einige fische fangen. Ja? A dann zeig mal her. Ich hoffe die Ware ist noch frisch. Sehr gut. Mit diesen Exemplaren lässt sich mal besonders viel Gold machen. Wow. <laughs> ah gut, die Standardwaren. Die geht hier im Hafen immer gut weg. Rotbarsch ist immer gut. Findet man hier zwar häufig, geht dafür aber auch genauso gut weg. Ah, die gute alte Flunde. Die ist einiges wert. Okej, okay, czyli wstaliśmy dosłownie wszystko i mamy 4 za 23 sztuki złota, wow, naprawdę idzie na tym sporo zarobić. Popatrzcie na to, że na taki pancerz już będziemy mieli pieniążki, co mnie bardzo cieszy. Hmm. Tylko trzeba będzie pokradać, po niektórych... Naprawdę... Panie Ortow, czy jakoś tam? Ich möchte die leichte Lederrüstung kaufen. Hast du die 400 goldstücke bei dir? Ja, hier hast du sie. Hier hast du das prachtstück. Dziękuję, no, mamy jakiś lepszy pancerz, i chciałbyś, żebyśmy mieli jeszcze jakąś lepszą broń. Uh, 350 sztuk złota bym potrzebował dalej. Kurde, no. Du darfst die Stadt. Woher bekomme ich eine Waffe? Kauf dir eine. Hast du keinen besseren Tipp? Nein. Lässt du mich jetzt raus? Na dann schauen wir mal. Du hast ja noch nicht mal eine richtige Waffe. So kann ich dich nicht rauslassen. Ich Hallo, Fremder. Guten Tag, schöne Frau. Oder schönes Fräulein? <laughs> Fräulein ist wohl zutreffender. Leider. Aber egal. Nenn mich einfach Matthea. In Ordnung. Hallo, matthea Was verschlägt einen so gut aussehenden jungen Mann in dieses verschlafene Nest? Hm. Das Abenteuer ruft? Ich habe es zu Hause einfach nicht mehr ausgehalten und bin nun auf der Suche nach Herausforderungen und neuen Erfahrungen. Ach, ein waschechter Abenteurer? Jagt ihr auch Drachen und rettet junge Frauen aus ihren Klauen? Aber natürlich tue ich so etwas. Aber mir scheint, die schönste aller Frauen muss gar nicht mehr vor einem Drachen gerettet werden. Ich muss mal weiter. Ja, das war's. Besucht mich doświadczenia. Du siehst wieder einmal bezaubernd aus. Vielen Dank. Dabei ist meine Frisur doch so furchtbar heute. Matthias, ich wollte dich fragen, ob du vielleicht Lust hast, einen Abend mit mir alleine zu verbringen? Sehr gerne, Fremder. Allerdings bin ich mir noch nicht so sicher, ob ihr nicht auch so ein haariger, dummer Affe seid wie all die anderen Männer hier im Dorf. Ein echtes Mädchen will immerhin erobert werden. Und wehe, ihr fragt wie. Das brauche ich nicht. Schließlich habe ich mir schon das perfekte Geschenk für dich ausgedacht. Wunderschöne Materie. Ach, Dann freue ich mich schon auf euren nächsten Besuch, Fremder. Masz los, mata jest kompletnie we mnie zadłużona. Chce jednak zostać podbita romantyzie. Potrafię wprawdzie ściągnąć obcisłe majtki, spod ale nikt nie będzie nigdy uczył, jak podbiestać. Zapewne szukać rady. Najlepiej u kobiety, która jest miła i ma dużo doświadczenia życiowego. Eee... <grym> a o, Fanie, <grym> hmm. co tu się dzieje? Wątki miłosne. Pokaż mi swoje towary. Nie, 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 pokazuj im swoje towary. Lecę tam za nią. Że ogóle nie masz nic przeciwko, że ci tutaj po domu chodzę, co? O, dzień dobry, ooo, a neues Gesicht. Guten Tag, Herr Richter. Wieso hält mich bloß jeder für einen Richter? Liegt es daran, dass ich als Einziger in dieser Stadt einen Hut trage? Ich bin Bürgermeister dieses Ortes. Silvan ist mein Name. Verzeihung, Herr Bürgermeister. Schon gut, mein Junge. Verzeih einem alten Mann, aber ich muss mich ein wenig ausruhen. Sprich z Hauptmann Gerard, wenn du irgendwelche problemy hast. Okej. Okay. Taktyka walki. Co bądź wydaje się, że masz tutaj bardzo interesujące miksturki... Mmm, książki jeszcze. Mmm. Chyba jednak ze zdobyciem złota nie będzie, jednak aż tak trudno, he <grym> Czy mi się wydaje, czy ta droga się po prostu trochę zmieniła? No nie wiem, no nie wiem, trudno mi to powiedzieć Kurde, ale jest chyba troszkę jeszcze za wcześnie, żebym mógł okradać niestety Diese Wachen wachem lassen mich nicht auf die Mauer Hm, daran habe ich gar nicht gedacht. Aber ich habe eine Idee. Du kannst doch klettern, oder, Bursche? Ja, natürlich. Du wirst auf die Mauer klettern müssen, wenn du nicht den normalen Weg nehmen kannst. Wie soll ich da hochkommen? Die Mauer ist mindestens 5 Meter hoch. Ich kann klettern, aber ich bin keine Blutfliege. Pass auf, Bürschchen. Im zweiten Stock meines Hauses habe ich eine Öffnung in meiner Wand. Ein Magier belegte diese Öffnung vor einigen Jahren mit einem Zauber. Da der Zauber allerdings nicht richtig funktionierte, habe ich die Öffnung einfach mit einigen Brettern vernagelt. Wenn du dich nicht allzu dumm anstellst, kannst du diese Bretter zertreten und durch die Öffnung auf das nächste Haus bringen. Von dort aus schaffst du es auf die Mauer und der Weg in den Turm sollte dann ein Kinderspiel sein. Auf der Mauer patrouillieren Wachen. Ja, die bringen dich um, wenn sie dich erwischen. Also pass verdammt nochmal auf und sei leise. Lass dich einfach nicht erwischen. Und doch, wehe, du erwähnst meinen Namen. In Ordnung, ich mache es. Sehr gut, Durch. Warte aber auf die Dunkelheit. Ula la, to la, la. będzie się działo, ale wiecie co? Hmm, to byłoby chyba na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się na razie.